Kurwa, ja cię nie lubię. A znasz, znasz, zobacz, kurwa. Idę sobie nos przypudrować.
Patrz. Pudruj nosek. Zobacz, zobaczcie, zobaczcie to właśnie. To Maciek robił. To on namawiał nas do tego.
Tomek, no weź sobie.
Teraz ma nos, kurwa, jak ten...
Pokaż nos, pokaż nos. Masz białe, białe masz.
Jak rura wydechowa Saudika.
Białe masz. Białe, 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 białe.
Na szczęście, kurwa, nie zadałem się taki, z takimi typami, kurwa, ale wam powiem.
Uważaj, bo, bo będzie, będzie ci płynęło, może ci zrobi się niedobrze, nie? Tak słyszałem kiedyś.
Tak? Na szczęście tego nie biorę, nie masz teraz problem, kurwa. Tam się te, wyciąg tego sobie kluka, no zobacz, ile masz tutaj, kurwa, tych krew, kurwa.
A tutaj, żeby dowód był, nie? Że mam czystego.
No, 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 no. Nie, ale...
No.
Patrz.
Stary, jak ja bym tym wciągnął, tymi dziurami moimi, nie?
Zobacz.
To od razu po jednej, po, po jednej takiej kuleczce, co Sebastian ma, nie? To do jednej dziury by wpadało.
No, łup, łup.
Łup.
I chuj, nie?
Zobacz, ja zdrowo żyję, zobacz.
Wyczyść to, kurwa.
Sok jabłkowy.
Mówiłem ci, Maciek, nie rób tego, kurwa.
Mm, zostaw to.
Ja pierdolę, przecież ty, dzieci tutaj są.
Gdzie?
Już śpią, no kurwa.
Zaraz przyjdą też, poprawczaka.
No. <laughs>
Mm.
Już nie przyjdą chyba, co?
Bo jest najebani, kurwa.
Najebani już?
Żołądkowo co to było jeszcze.
A to pewnie klawisz zachodzi w głowę. Jak to możliwe, nie? Że oni się najebali.
No to jest to, to, to wyłącz to, kurwa, stekawkę.
No nie było alkoholu i napierdalanie.
A ciebie nie widać, wiesz czemu? Yy, zamiast twojej głowy to hop widać, kola.
Coca-Cola gazowana. Co ja to stać?
Wiem jak, wiem jak usiąść, kurwa.
<laughs> Teraz to widać.
Wszyscy muszą być, kurwa, ty, no to przecież człowiek, jak będziemy kiedyś, znaczy nie, jak ja będę miał czterdzieści lat, to ty już będziesz, kurwa, ty z, z chodzikiem zapierdalał, ale ten, ale sobie posiedzimy sobie, jak
<laughs>
Cztery, no.
będziemy siedzieć już tak na takich tych, znaczy wy będziecie siedzieć takimi laskami.
Uwierz mi, że jak ja będę miał czterdzieści lat, nie?
<laughs> No.
Ty się kurwa poskładasz jak scyzoryk, kurwa.
Ale kurwa, Tomek, ty...
To ja będę miał ile? Będę miał trzydzieści.
Y...
Ty masz trzydzieści, nie?
Nie, no ile ty masz lat teraz?
No.
Jak trzydzieści?
No widzisz, nawet nie wiesz.
trzydzieści cztery?
To co dodałeś
trzydzieści cztery masz, tak?
No.
teraz, kurwa?
cztery, tak? No ja mam dwadzieścia sześć.
No. Każdy mówi dwa sześć, dwa osiem mi mówi.
No, bo to koledzy moi też tak mówili, że trzydzieści masz.
No.
Tylko, że ja tak wyglądam.
Ja jestem zakonserwowany jak Lenin, kurwa.
No ja wiem, tylko że ja tak jak wyglądam, to wyglądam tak od pierwszej klasy ogólniaka. Tylko jestem coraz przystojniejszy, nie?
Tu, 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 tutaj on, nie? Żeby nikt nie mówił, że Sebastian wkręca.
No. <laughs>
Tylko dzisiaj jest nieogolony i nie, nieuczesany.
No nie, no pewnie, że tak.
Hmm.
Po chuj to kręci.
No jak myślisz?
Bo potem będziemy oglądać i będziemy z tego się śmiać.
To na YouTubie nie lubisz sobie popatrzeć potem na swoje przeżycia?
To będzie taki najprzystojniejszy w tym, w Towarzyszu.
Ja się widziałem.
I ja będę, nie?
To ja.
No. Będzie prawie najprzystojniejszy.
Ten.
Potem.
Ja jestem zaraz po was, na trzecim miejscu.
Jak Sebastian to wyjebie, nie?
Mnie trzecie miejsce za, kurwa, satysfakcjonuje te.
Satysfakcjonuje, nie? Najgorsze to jest drugie.
<laughs> Czemu?
No bo to jest tak prawie już wygrana, to tak jak Miss, kurwa, druga, nie? To jest tak prawie już zwyciężyła, tak prawie, prawie, ale nie do końca.
<laughs>
No, wiesz, tak, tak coś jej zabrakło, nie? Tam obcas jej się łamał albo coś.
Dobra, bo kurwa. Nie da się tego słuchać, co oni tutaj gadają.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, to chuja, kurwa.
No.